Witam. Jesteśmy w Beskidzie Makowskim. Będziemy się wspinać na najwyższy szczyt, to jest Lubomir. Przyjechaliśmy troszeczkę wcześniej, jest 6 rano, ale za to jakie widoki. Jak na razie fajnie. 16-17 stopni. Później będzie cieplej. Początek drogi jest przez las. Lekko pod górkę. Mimo 6 godziny już nie idziemy sami. Ze mną jak zwykle żona, przeszczęśliwa, i brat Marcin.
Też szczęśliwy.
O, też szczęśliwy. Pierwsze 20 minut marszu za nami. Droga jest cały czas taka sama, czyli szeroka, kamienista i pod górkę. No i dosyć szybko udało nam się podejść na obserwatorium astronomiczne na Lubomirze. O, reszta też już doszła. O, i doszliśmy na szczyt Lubomira. Piękne obserwatorium astronomiczne przed nami. Oczywiście żart. Obserwatorium jest tutaj. I będziemy zasuwać powoli w drogę powrotną. Droga w dół jest znacznie fajniej. No bo w dół.
Są grzybki.
Niestety, zaczyna się robić mimo wczesnej pory coraz to cieplej. A przed nami jeszcze Mogielnica. Chyba da nam wycisk. Jeszcze raz ostatni rzut oka na Beskid Wyspowy. Już chyba wiem, dlaczego wyspowy. Każda górka jest faktycznie tak jakby odrębna. Chyba stąd ta nazwa. Naprawdę pięknie. Warto. Pozdrawiamy.